Witamy serdecznie na planie filmowym, gdzie jest studio Ukryty w cieniu. Premiera.
Patrzcie, jadłem dżem!
15 lutego. <laughs> Wpierdolił mi wszystkie ogórki.
Robię sobie, nie?
Polecam, Gracjan Gornig.
Jebie, pierdalaj.
O kurwa! O!
Deskę połamał!
Sedes się zajebał?
Znowu rozjebałem, kurwa, coś.
Proszę o uwagę. Znowu uwagę.
No, ale dobrze tak.
Proszę o uwagę. Witam wszystkich zgromadzonych. Cieszę... Minionej nocy nasz emerytowany były agent specjalny...
Popatrzyłeś się w kamerę.
Nie.
Ale tak wygląda.
To się kurwa ci źle wydawało.
Musisz bardziej tą głową kręcić, wiesz co chodzi. Musisz bardziej ją omijać tą głową.
Dobra, dobra.
I akcja. Słoneczka.
Mamy dostęp do Ja mam to mówić taki, jaki. Mamy dostęp do wszystkich danych.
Wyśmienicie.
Już?
Mhm.
To idę. Zadanie wykonane.
Świetnie.
Kurwa, palca mi widać.
Aha, to jeszcze raz. Nie wiem, co zrobić z tą bronią.
Wsadź sobie ją w dupę.
Dobrze.
5 sekund. Dobra, akcja.
Jesteś geniuszem.
Nie, ma być hehe zajebiście. Potem jesteś gejuszem.
Ale nie wiedziałeś dzisiaj, co jesz.
Gestykulujcie bardziej, bo to nie widać, jak wy mówicie. Co? Rękami coś machaj, wiesz.
Ale wiesz, ta kanapka twoja nie była serem.
Dobra, ty mu machnij coś, że kurwa chuj z tymi idź.
Dobra, jebać to.
Nie widać cię.
Nie widać? Teraz?
Teraz widać.
Tak?
Halo?
Kutas.
Dobra, dawaj, dawaj.
Start.
Kanapkę?
Dobra, możesz sobie iść.
5 sekund.
Ostatnia scena.
Dawaj, dawaj na niego. No. Nie, nie było widać.
Pierdolisz.
No kurwa.
Mam w siebie?
Daj w górę, trzymaj i tam się patrz. Pryśnij mu. Pryśnij mu. Dawaj. No dobre. Kurwa, pistolet.
Dobrze.
To jest ten nóż, co... Nie, to nie jest ten, co masz na klipie u tego.
Nie. To jest ten. Nie, to jest inny.
Nie, nie widziałem tego making of.
Teraz chuj nie będziemy chodzić.
Jak pisze nagrywanie, to nagrywa dopiero.
Jak jest czerwony, to nagrywa.
Ja się popsikam, bo ja się czuję wtedy, kurwa, czyściejszy. Bend over, boy.
Akcja!
Lol, ta skała się połamała.
Zaraz pójdzie ten szczot.
Dobra, ja już jestem gotowy.
Ja nie. Sikuj się.
Mów kiedy akcja. Akcja. Rola życia.
Tak, już kręcisz?
No.
No ciekawe. Dobra.
No.
Ściągaj.
Panie Fischer.
Czekaj, dobra. Ja teraz gram serio?
Pojedynczo.
No to może się czuję.
Starczy, bo orgazmu dostaniesz.
Na trzy. Policja do Czech się schylaj.
Raz, dwa, trzy.
A, to strzyżnie wygląda, nie?
Ale chujowo.
Kurwa. No.
Kopnął mnie w jajko, a ja się za głowę złapał.
Ja nie zdążę tak.
Kopnąłem go w jajka, on się za głowę. Nie, no nie tak. Do tyłu, do tyłu. Nie z boku.
Kopnij mnie w głowę, złapie się za jajko.
No, coś takiego. No. Ale on ma nóż.
Ale to musi być tak szybko, nie? Bo ja zobaczę, że go butujesz, to ja od razu tak olecę tu.
Ty możesz, no, dobra. No, dobra.
Chcesz nie? Czy nie?
Idziemy zaraz do Biedronki zrobić zakupy, ja! Dobra.
Lubię orzeszki, lecz nie tłusty ser.
Tu jestem.
Dobra.
Na Pietrowicach, nie, nad wodą. Mamy kurwa w wodzie tego.
Śmieszne to w chuj było. Skorpion wersja 3, 4. Rafał to dzida. <laughs> Na pewno dzida. Ej, kurwa, jeszcze nie powiedziałem nic. Ja czekam, aż on tutaj podejdzie, nie?
Aha, dobra. Okej. Dobra, idziesz.
Kurwa, blisko było.
Dobra, 3, 2, 1. Podchodzisz. Nie widać.
Może tak być? Ej to?
Jak?
Że on mi tym pierdolnie? Nie bój się, nic mi się nie stanie.
Kusnij. Chociaż lepiej chyba wygląda, jak rzucasz w niego, mi się zdaje. Tak fajnie jakoś wyglądało.
To niech spróbuję jeszcze rzucić.
Dobra, to rzuć w niego, ty pójdziesz w niego na przecież.
Ale jak to coś na mnie rozjebie, to też fajnie będzie wyglądać.
Dobra.
To co mam robić?
Rozjeb to na mnie.
Rozjeb to na mnie, po prostu podejdź i jebnij w nim ty.
Tak przychodź,
No. I akcja!
Kurwa, gdzie?
Ty, nawet nieźle, jedna bateria wciąż. Wchodzisz. Okej. No wychodź! I mu do mordy sztuczną krew.
Dobra. I potem go uderzą znowu, nie?
Pokaż to jeszcze raz. Dobra, akcja, dawaj. No ale się śmiej, tak bardziej troszkę.
A czekaj, to ja mam zacząć mówić, tak?
No, możemy rozmawiać, obgadamy tak jak mężczyźni. Dobra, akcja.
Możemy rozumiem, że obgadamy tak jak mężczyźni.
Już miałeś.
Jeszcze raz, czekaj.
Jeszcze raz.
Dawaj.
Może mnie rozwiąż, że obgadamy to jak mężczyźni.
Już miałeś swoją szansę. Gdzie jest sam Fisher?
Czy wyglądam na jego ojca? Nie wiem, gdzie jest.
No widzę.
Dobra. Ja tak, jak ci powiem tak po 3 sekundach, to powiedz coś śmiesznego. Dobra, akcja.
Coś śmiesznego?
Coś śmiesznego? Nie.
Aha, dobra.
Aha, zamknij mordę.
Sparko.
Zamknij mordę.
Ja mówię zamknij mordę.
Sparkoj. Sparkoj? Sparkow?
Spajkow.
Spajkow.
Nie, bo ja teraz muszę... Nie, bo to już jest druga kwestia.
Nie, ty siedzisz cicho. Ty mówisz tylko No i mu jeb z buta w ryj.
Zamknij mordę, po tym co on powiedział? Dobra.
I ty się znowu zaśmiejesz.
Dobra.
A ty tego tekstu nie mówisz. Ja powiem akcja, to po 3 sekundach powiedz zamknij mordę i jeb, dobra?
Dobra.
Żebyście się chwilę na siebie patrzyli.
Dobra.
Dobra, akcja.
Nie śmiej się. <laughs> Ja się cały czas śmieję.
Dobra. Widzisz, kurwa, ludzie bez soli mają przejebane, nie? Dobra, kurwa, dawaj, idziemy z koksem. Udaję, że jesteś jakimś, kurwa, moim wrogiem, kurwa, terrorystą. Dawaj.
Terrorysta.
No, dawaj.
No.
Zamknij mordę!
Rozwalił się.
Dobra, z tej strony go nie widać, odwróć go po prostu.
O, odłóż go.
No. Bo bijesz...
Ono terrorista!
A wiesz, niżej nogę daj.
Niżej, nie powiem, że to wysoko zrobiłem.
No.
Nie.
O, dokładnie tak, dokładnie tak.
Wiedźmin z pożarowego.
No, a ty tak zatrząść głową, nie? Tak do tyłu, nie? O, tak o, właśnie, dokładnie.
Ja też orzeł.
Cześć.
<laughs>
Rafał.
Polecam.
Cholera.
Polecam. Dobra, akcja.
No. Kurwa.
Dawaj.
Dawaj.
No. No.
Jeszcze raz. No już minęły 3 sekundy.
No dobra, to możesz powiedzieć, nie? Mogłeś powiedzieć.
Ja już mogę mówić. No, mówisz, że mam czekać na siebie, kurwa.
No. Dobra, teraz już nie czekaj.
Dobra.
Czekaj. I akcja.
Zamknij mordę! A muszę wrócić tą nogą szybciej chyba.
Niżej musisz dać tą nogę.
Ale nie, bo jeszcze żebym tu kopnę, ale dobra.
No, dobra, czekaj.
Dobra.
Oj, to jeszcze byle nie w twarz. <laughs>
Dobra, akcja.
<laughs> To było do filmu teraz?
No.
Dobra, jeszcze raz. No, muszę się śmiać. Zamknij mordę!
O kurwa, zajebiście. No, akcja.
Lepiej zacznij mówić!
Czekaj, czekaj, patrz się, patrz się. Dobra.
Nie trafię się.
I... Gotowy?
No.
3, 2, 1, akcja. No.
Moment. Dobra. Lepiej zacznij mówić!
Wiesz co? Zrób... Dawaj, to nie jest ostre. Dawaj, jeszcze raz. Wiesz, tak dotknij go tym.
No.
Dobra.
Dobra.
3, 2, 1.
Lepiej zacznij mówić!
Dawaj, ciągaj. Czekaj.
Nie wbijaj mi tego kurwa.
Kurwa, dobre! Dobra. I 3,
Dobra.
Mierz w koszulkę.
Dobra, no w koszulce, do koszulce teraz miałem.
3, dobra. 3, 2, 1, akcja.
Lepiej zacznij mówić!
Czekaj, patrz się, patrz się.
Zrób mi tu krew.
Czekaj, patrz się. Dobra, odłóż.
Co, kolejna próba ratowania świata, tak? Ty wiesz co zrób, jak on tak odchodzi?
Ujęcie do góry, tak?
Całe ujęcie do góry. Dobra. 3, 2, 1, akcja.
Lepiej zacznij mówić!
Czekaj. Dobra, odkładaj.
Co? Kolejna misja ratowania świata? Mamusia zadzwoniła? Halo, yo! Ronaldo! Kutas. A teraz to ona tańczy dla mnie, proszę, proszę.
Ja <laughs> uwielbiam ją.
Dobrze.
No, małą sprawę.
I pokazujesz tak. Czekaj. Czy ej, Andzia, zobacz, czy jestem tam w środku klęczę. Tak, żeby było widać jego z tej strony, jego na końcu tego kadru, a mnie w środku.
Tańczy w środku.
Widać, widać, tylko nie, tylko
Widać nas wszystkich?
Jest nasz tak fajnie?
tak czarno, w sensie, że nie widać.
To się nagrywa?
No o to chodzi, o to chodzi. Dobra.
Tak.
Dobra.
Nagrywa się? Zobacz.
Witam serdecznie.
Dobra, ej.
Pozdrawiam mamę.
Telefon dzwoni, nie? I mówisz ten tekst. Co on mówi?
Pozdrawiam mamę.
Zajmij się nim, ja muszę coś załatwić.
Muszę załatwić pewną małą sprawę.
No.
Miło było poznać taką ciekawą osobowość, panie Fisher.
Tak, panie Fisher, nie wiesz, machniesz czy coś, nie? Dobra, mów.
Halo, słucham. Dobra. Słuchaj. Zajmij się nim, ja muszę załatwić pewną małą sprawę. Miło było pana poznać, panie Fisher.
Podejdź do przodu. Jeśli coś zrobicie. Dobra, zobaczmy, jak to wyszło.
Dobrze.
Z boku zależy, będzie mnie widać. O, coś takiego. Dobra, dawaj, robisz, masz? Dwa uniki, jeb, ja padam, łapię cię, tak o. I przerzucam, i się wybij od razu. Nie musi być tak fuj szybko, to zawsze przyspieszę. Dobra. Gotowa?
Mhm.
3, 2, 1, dawaj.
Myślałem, że on będzie dalej grał.
Nie żyję!
Nie szyję! Po co? Polecam się przyszłość. Dobra. Raz, dwa, ja padam. Ja im tak w chuj, żebym wiesz, ale żebym nie dostał, ale im tak w chuj, nie? <laughs> Dobra, gotowy? 3, 2, 1, dawaj.
Dobrze.
Nie? I do ciebie. Tak? O, tylko za bardzo mi przyszedłeś i ja tak o robić. Ja tak o, ja tak stoję, a ty.
Ale musisz upaść.
Ja tego stoję.
No. Dobra, dawaj jeszcze raz to spróbujemy.
Pięknie!
Ustaw się tam.
Ty tam pauzuj czasem.
No.
Stolec. Hac, hac, hac. Dobra, dawaj.
Przestań.
Czekaj, już się na nią patrzyłem.
A z której z tej strony mam Sorry.
Zagapiłem się na nią, no. Dobra. Raz, dwa, trzy i dostaję, nie? Dawaj.
Ta, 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 ta!
No.
Nie zachowuj się jakby...
Nie zachowuj się, jakbyś nie wiedział, że się tu znajdziesz, nie?
No nie możesz coś bardziej prostego siema, Eniu.
Jak to tam leci?
Nie zachowuj się, jakbyś nie wiedział, że tak się to skończy.
No, to jest proste.
Mówiłem, przesyłaj mi szybciej tekst. To decyzje. Kurwa, jak to było?
W twoim życiu.
No, dawaj.
To decyzje.
<laughs> Dawaj, jak raper.
To decyzje zaprowadziły... Kurczę!
To decyzje w twoim
Spróbuj.
Najedziesz na zły ten i nagle się rozjaśnia. Staraj się utrzymać tak, żeby... Wiesz, jak to wygląda.
No, no.
A jak my się ruszamy, to się rozjaśnia?
No właśnie, jak wy się ruszacie, to się albo ściemnia, albo rozjaśnia, nie? Ale dobra, próbujcie, no.
Dobra.
Wiesz co, jak kończyliśmy w tamtym momencie, to ja się tutaj trzymałem, więc jestem teraz
No, dobra, to jest mniejsze, dobra. Gotowy? Daj mi telefon.
Czekaj, jeszcze. No, 3, na 3, 4. 3, 4.
Daj mi telefon. Wiesz, możemy przerwy robić i...
Możemy robić przerwy spokojnie, nie?
Czekaj. No ja jestem gotowy, już nagrywam.
Dobra. A nie, czekaj, bo okulary mi.
Dasz radę ściemnić ekran na tym tabie?
Słuchaj, widma ciebie ścigają.
Co? Cholera, co robimy? Skąd tyś się wziął? Co robimy, jak mnie znalazłeś? Co robimy?
Czemu chcesz mi pomóc?
Bo tam...
Cholera, co robimy?
Co robimy, jak mnie znalazłeś?
Jak mnie znalazłeś, czemu chcesz mi pomóc? Dawaj.
Dobrze. Szklanka nie była tam, gdzie trzeba, ja mam wziąć ją stąd.
A, dobra.
Gotowy!
Jaka właśnie, kurwa!
Debile. Kurwa! Gotowy!
Ale co?
Ale tam jest jeszcze przecież... Rozumiem, Fisher albo cię nie docenia, albo mówisz prawdę, czyli muszę cię jakoś uwierzyć w to, nie? Że z nikim się nie łączyłeś. Mój pracodawca, którego już znasz, jest bardzo niezadowolony. A jeżeli on jest niezadowolony, to ja muszę sprawić, żeby był. Chyba wiesz mi, o co chodzi.
Wiesz mi, o co chodzi.
Chyba wiesz mi, o co chodzi.
Dobra, to można tam przyciąć, dawaj dalej.
Chyba rozumiesz. Kurwa.
Od początku.
Kurwa! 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 Nie graj chuja. Ja pierdolę. Kurwa!
Nie graj chuja! Idź do Shibuya!
Cicho. Kurwa! Nie graj ze mną w chuja, Fisher.
Teraz nic nie zrobiłem.
No nie stękaj, bo upośledzony przyjebie. Nie graj ze mną w chuja, Fisher. Kontaktowałeś się z czwartym wydziałem. Przysłali ci kolegów, myślałeś, że się do... Kurwa! Jak się rozpędzam, to tak ten... Kurwa! Chyba wiesz mi, o co chodzi. Kurwa! Nie graj ze mną. Kontaktowałeś się z czwartym wydziałem. Przysłali ci kolegów do pomocy, myślałeś, że ci o tym nie wiem? Kurwa!